Siema, dzisiaj chciałem wam pokazać nowe forum z downloadami gier, y, filmów i jeszcze będzie bardzo dużo kategorii. Y, można złożyć podanie na moderatorów, ponieważ szukamy ich. Forum jest nowiutkie, więc zapraszam do wejścia. Jeszcze wątków i postów, jak widać, nie ma, ale oczywiście będą i zapraszam na to forum. Tutaj mamy link, czyli taki. Dajemy rejestrację. Nie trzeba potwierdzać żadnego regulaminu, nic nie trzeba adresu e-mail potwierdzać, więc zapraszam do rejestracji. Yy, później będzie można wykupić oczywiście konto V I P i będą duże, dużo większe dostępy, ale póki co zapraszam, yy, proszę złożyć podanie na moderatora, to będziecie mieli ten sam dostęp do forum, co później użytkownicy V I P, więc naprawdę zapraszam na te forum. Tutaj będę ciągle dorabiał nowe kategorie filmów, będą programów i tak dalej. No więc zapraszam. torrents kropka pun kropka p l torrents kropka pun kropka p l. Dziękuję, do widzenia.